Uwielbiam czupa czupsy. Chciałabym mieć większego, ale ten też może być. A gdzie jest mój lizak? Gdzie ja go położyłam? Wiem. Oj, gdzie my jesteśmy? Nie wiem, ale wygląda fajnie. I to wszystko. Nigdy nie widziałam tak małej coli. Ja z kolei miałam dużo więcej szczęścia. Więcej? To spójrzcie, jakie ja mam szczęście. Nigdy wcześniej nie widziałam takiej butelki. Ale zaczyna ten, kto ma najmniej szczęścia. Mary, ty pierwsza. Z przyjemnością. Muszę tylko jakoś otworzyć tę małą buteleczkę. Ale jak? Nawet moje zęby nie dają rady. Ale i tak się do niej dobiorę. No otwieraj się! A masz! Taram! Mówiłam, że się do niej dobiorę. To jest pyszne! Szkoda, że tak mało. Emma, teraz twoja kolej na spróbowanie coli. W przeciwieństwie do Mary nie mam żadnych problemów z otwieraniem butelek. To jest takie pyszne, ale myślę, że warto zrobić jakiś eksperyment. Sprawię, że kola będzie jeszcze smaczniejsza. Na przykład dodam do niej trochę miodu. Super! Jestem pewna, że smak mnie zaskoczy. Gotowe? Teraz muszę to wszystko dokładnie wymieszać. Myślę, że wystarczy. No i oczywiście lepiej nie pić coli na ciepło. Trzeba ją schłodzić. Gotowe. Można pić. A raczej jeść. Patrzcie. Ojej, to syrop o smaku coli. Zgadza się, wszystko dzięki miodowi i zimnej temperaturze. Jestem zachwycona. Chcę zjeść to wszystko naraz.
Jak to się fajnie ciągnie. To musi być naprawdę dobre. Zgadzam się. Kurczę, miód sprawił, że moja ręka przykleiła się do butelki. Pomożecie mi, dziewczyny? Nie chcę się brudzić. Będę musiała użyć stołu. Gotowe. A rękę będę musiała po prostu oblizać. Okej, czyli teraz moja kolej na picie coli. Mam już nawet przygotowaną na tę okazję słomkę. Fajnie, co? O nie, ona nie może tak po prostu utonąć. Kurczę, na pewno nie wypiję coli w ten sposób. Dobrze, że mam jeszcze całą masę słomek. I spokojnie mogę z nich zrobić jedną długą słomkę. Emma, proponuję pożyczyć jej pomysł. I kole. Co to jest? Dziewczyny! Jak wam nie wstyd? Czy nie uczono was, że nie należy zabierać cudzych rzeczy? Jaka chciwuska! Trzeba dać jej nauczkę. Zgadzam się. Dobrze, że mam zawsze przy sobie mentosy. Gotowe. Będzie erupcja. A co się dzieje? Teraz cała się kleje. To straszne. W dodatku nie mam nic do picia. Chociaż muszę przyznać, że to było całkiem zabawne. Było warto. Na pewno nie najem się taką porcją. Kate, ten makaron jest ostry, masz powody do radości. A ja mam pecha. Ty masz pecha? Czy w ogóle widziałyście to wiadro, które stoi przede mną? Dobrze, że tym razem Kate zaczyna. No dobra, nie jestem tchórzem. Z makaronem zdecydowanie sobie poradzę. Tym bardziej, że to jest taka mała porcja. A, jakie to ostre! A! Dziewczyny, czeka was bardzo niemiła niespodzianka. To niezbyt dobre wiadomości. Emma, nie zazdroszczę ci. Im szybciej zjem tę bombę z opóźnionym zapłonem, tym szybciej dadzą mi spokój. No dobra, zaczynam. Na razie okej.
Ojej, chyba wiem, o czym mówiła Kate. Jakie to jest ostre! Dawno nie widziałam takiej ilości ognia. O, teraz jest o wiele lepiej. Woda pomogła. Mary, przestań gadać, czas zjadać swój makaron. Nie dam rady tego zrobić, nie mogę. Ale spróbuję. Zaraz pokażę temu makaronowi, kto tu rządzi. Dziewczyny, robi mi się niedobrze. Emma, daj mi trochę wody. Jesteśmy przyjaciółkami, a przyjaciółki sobie pomagają. Pomóżmy więc Mary. Mary, trzymaj się. Uff, dzięki, już mi lepiej. Mogę jeść dalej. Tylko nie zapomnijcie mnie pryskać. Mary, zawsze możesz na nas liczyć. Przestańcie gadać. Wody! Ojej, skończyła się. A, ratunku! Pomocy! Ojej. Dziewczyny, przepraszam za wasze włosy. Nie zrobiłam tego specjalnie. Aj! Ostry kaktus. Ostry i bardzo duży. Duży? Chyba mojego jeszcze nie widziałyście. Słabo mi od samego patrzenia. Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Mary, upewnijmy się na twoim przykładzie. Ty pierwsza zjadaj kaktusa. Mam pomysł. Dlaczego po prostu nie pozbawię kaktusa wszystkich igieł? W ten sposób na pewno mi nie zaszkodzi. Ale fajnie wymyśliłam. Fuj. Smakuje tak sobie. Ale pomysł z pensetą się sprawdził. W ogóle się nie ukłułam. Emma, twoja kolej. Dobra, też pozbędę się kolców, ale zrobię to w znacznie bardziej efektowny sposób. Haja! Gotowe. Emma, jesteś prawdziwym ninja. Brawo! Dzięki, bardzo się starałam. Ale dość gadania. Czas na jedzenie.
Och, z czymś takim nawet ninja nie może sobie poradzić. To ohydne. Ble. Ale i tak trzeba to zjeść. Kto wymyślił te głupie zasady? A, fu! Mam dosyć. To najbardziej obrzydliwa rzecz, jaką jadłam. Kate, zostałaś tylko ty. Dlaczego mi to robicie? Chyba pójdę drogą Mary. Ja też wyciągnę wszystkie igły pęsetą. Mam lepszy i szybszy pomysł. Kate, weź piłę. Piłę? Nie, dzięki, i tak nie umiem jej używać. Penseta mi wystarczy. Wszystko jasne. Ona raczej nie będzie się spieszyć. No i tak to było. Kurczę, ona jeszcze nie skończyła. Kate, no kiedy? Już? Już nie mam siły dłużej czekać. Przestańcie jęczeć, zostało tylko troszkę. Skończyłam! O, zasnęły. No dobra, będę musiała sama spróbować kaktusa. Pachnie całkiem nieźle. Fu! Dziewczyny miały rację. Smakuje obrzydliwie. Ale skoro wszyscy śpią, to nikt nie będzie wiedział, że go wyrzucę. A, co się stało? To ja. Niedobrze mi. Nawet przypadkowo strąciłam doniczkę. Biedna Kate. Tak, tak. Co mamy z tym zrobić? Chyba wiem. To żelek. Trzeba tylko trochę go powiększyć. Tak lepiej.
Awesome!
Tylko spójrzcie, to jadalna maseczka na twarz.
Skoro jestem jeszcze ładniejsza, no to mogę coś przekąsić. Wygodne i bardzo smaczne. Ciekawe, co ja dostałam. Coś bardzo ciężkiego.
What?
Nie martwcie się, nic mi nie jest. To się nazywa rozmiar. Czas na żelkowy koktajl. Bardzo orzeźwiający. A to na deser. No to przygotujcie się wszyscy. To eksplozja żelków. Wspaniale. To jest takie pyszne. Nie mogę przestać. Żegnaj, dieto.
What? What?
Czemu mam najmniejszą porcję? A ja jestem największą szczęściarą. I miodu też mam bardzo mało.
Awesome!
Ale i tak to jest bardzo smaczne. Ja zaraz też spróbuję. Dodam miodu. To takie słodkie. Palce lizać. Uważaj, żebyś ich sobie nie odgryzła. Zostało jeszcze tyle miodu.
Oh my God!
Zjem wszystko do ostatniej kropli. Chyba się trochę ubrudziłam. Chwileczkę. Jest lepiej. Nie? No, teraz wyglądam niesamowicie. Teraz moja kolej.
Lili, możesz mi pomóc? Z przyjemnością, Monika. Otwórz szeroko buzię. W ten sposób smakuje o wiele lepiej. Dzięki, Lili. Co my tu mamy? Czekoladowy diament. Mam pomysł. Sprawdźmy jeszcze raz.
Whoa!
To był jednak zły pomysł. Jakie to pyszne.
Yes!
Teraz ja.
Yes! Come on!
Tak, to bardzo smaczne.
Love you.
Myślę, że przyda mi się biżuteria. Od razu lepiej. I smakołyk mogę zjeść w każdej chwili.
Oh my God!
Myślę, że Wendy ma za dużo czekolady. Musimy przywrócić sprawiedliwość.
Oh no!
Gdzie się podział mój diament? Nie pozwolę nikomu ukraść mojej czekolady. Wracaj tu, Lili!
Oh no!
Jest pyszny. Po prostu rozpływa się w ustach. To nuggetsy!
Yes! Oh, really?
Znowu miałam pecha z porcją. Myślę, że z sosem będą smakować lepiej.
I miałam rację. To jest pyszne. Spróbujmy kawałek.
Okay, here we go.
Wow!
Dodaj sosu, Monika.
Yes!
Z chęcią. Jakie to pyszne.
Oh.
Mogę jeszcze? Tak, to dla ciebie. Bierz ile tylko chcesz. Czy został jeszcze jakiś sos?
Oh.
Mam wystarczająco dużo sosu dla wszystkich.
Hey!
Yes!
Chyba przesadziłaś, Lili.
Uh-oh.
Oh no! What?
Ale i tak jest pyszne. To się nazywa zwierzęcy apetyt.
Oh my God!
Mam nadzieję, że nas nie zje.
What? Oh no!
Nienawidzę sera pleśniowego. Przez ten smród nie mogę oddychać.
P-U.
Oh, really?
Jakie to ohydne.
La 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 la!
Trzeba coś z tym zrobić.
What?
Ten ser jest obrzydliwy.
What?
Hey! Okay.
Ech, niestety będę musiała go zjeść. Jakie to jest okropne. Nie chcę więcej.
No! What?
To jest paskudne. Do tego strasznie śmierdzi. Ten zapach przyprawia mnie o zawrót głowy. No to i ja trochę spróbuję. Niezłe mi trochę. Ten ser chyba doprowadził Wendy do szaleństwa.
I zamienił ją w mysz. Potrzebujemy tu pomocy prawdziwego drapieżnika.
I love you.
A ty czego najbardziej nie lubisz jeść? Podziel się tym w komentarzach i nie zapomnij obserwować nasz kanał, żeby wiedzieć, kiedy pojawią się nowe wideo.